Od dwa tysiące czwartego roku mamy pełny dostęp do funduszy Unii Europejskiej. W latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego część z tych funduszy trafiła do Polski za sprawą programu operacyjnego Rybactwo i Morze. W ramach Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego otrzymaliśmy ponad pięćset trzydzieści jeden milionów euro. Wraz z wkładem z budżetu krajowego około sto siedemdziesiąt dziewięć milionów euro mieliśmy do dyspozycji siedemset dziesięć milionów euro, czyli ponad trzy miliardy dwieście milionów złotych. Program pozwolił na realizację działań w ramach sześciu priorytetów. Priorytet piąty. Wspieranie obrotu i przetwarzania. Celem ogólnym priorytetu piątego jest wzrost konkurencyjności polskiego sektora przetwórstwa produktów rybołówstwa i akwakultury. Dofinansowanych zostało szereg działań, wśród których warto wymienić projekty dotyczące przetwarzania produktów rybołówstwa i akwakultury, w tym te realizowane na rzecz poprawy bezpieczeństwa i warunków pracy, oszczędzania energii, zmniejszenia oddziaływania na środowisko oraz w celu stworzenia nowych lub ulepszonych produktów, procesów i systemów zarządzania. Te inicjatywy uzyskały pomoc o łącznej sumie prawie dwustu trzech milionów złotych. Projekty na rzecz pozyskiwania nowych rynków zbytu, poprawy warunków wprowadzania do obrotu oraz prowadzenia kampanii promujących produkty rybołówstwa i akwakultury. Wsparto w tych działaniach ponad sto siedemdziesiąt podmiotów kwotą w wysokości około siedemdziesięciu sześciu milionów złotych. Projekty uznanych organizacji związane z przygotowaniem i wdrożeniem planów produkcji i obrotu. Te podmioty mogły liczyć na dofinansowanie o łącznej kwocie prawie pięćdziesięciu sześciu milionów złotych, a to tylko największe sukcesy. W ramach wszystkich działań w zakresie priorytetu piątego podpisano łącznie dwieście dziewięćdziesiąt cztery umowy na kwotę prawie trzystu dwudziestu ośmiu milionów złotych. Program operacyjny Rybactwo i Morze współfinansowany był z Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego oraz budżetu państwa. Działania w ramach programu pozwoliły na wsparcie rozwoju i modernizacji polskiego rybactwa śródlądowego, rybołówstwa morskiego, akwakultury i przetwórstwa ryb. Program przyczynił się również do rozwoju społeczno-gospodarczego obszarów rybackich i obszarów akwakultury. Ułatwił gromadzenie danych, kontrolę oraz egzekwowanie przepisów wspólnej polityki rybołówstwa i zintegrowanej polityki morskiej.